Moja szczęśliwa liczba to 27. A jaka jest twoja szczęśliwa liczba?
W studiu Lotto liczby spełniają marzenia.
22:15 właśnie minęła. Jest czwartek, 24 marca. Witam wszystkich w Studio Lotto. Program poprowadzi dziś dla Państwa Agata Jasińska.
Witam serdecznie. Mateuszu, czy nazwałeś siebie kiedyś dzieckiem szczęścia?
No cóż, było kilka chwil w moim życiu, kiedy byłem pewien, że los mi wyjątkowo sprzyja.
Czyli dużo cię łączy z naszym dzisiejszym gościem, Krzysztofem Skibą, liderem zespołu Big Cyc.
Szczęście podobno go nie omija, bo przyciąga je siłą pozytywnego myślenia.
A szczęścia potrzebują wszyscy, którzy grają dziś w lotto. Powiedz proszę dokładnie, ile można wygrać.
Dziś to gwarantowane 2 miliony złotych.
Losowanie lotto już za kilka minut, a teraz czas na multi-multi. Wielką atrakcją multi-multi jest bonus. Powiedz, ile wynosi jego wartość?
Dziś to 50 tysięcy złotych.
No to zaczynamy losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. 38, 24, 5, 73, 50, 19, 2, 61, 57, 75, 17, 47, 27, 67, 68, 48, 44, 76, 26 i 15. Ta liczba jest plusem.
Pierwsze emocjonujące losowanie już za nami, ale za chwilę kolejna szansa na wygrane.
A skoro o wygranych mowa, w każdą sobotę o 19:05 Lotto zaprasza do programu drugiego Telewizji Polskiej na teleturniej Postaw na milion.
Mam nadzieję, że oprócz emocji wspaniałe wygrane przyniesie także drugie losowanie. Zapraszam na Mini Lotto. A w Mini Lotto o wielkie pieniądze gra się za naprawdę mini kwoty.
Wygrać można nawet 200 tysięcy złotych.
Poznajmy szczęśliwą piątkę.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy więc blokadę i losujemy 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 38, 39, 27, 32, 21.
Czas na naszego gościa. Jest człowiekiem naprawdę wielu talentów.
Pisze, śpiewa i reżyseruje. Zawsze przy tym robi świetne show.
I za to przede wszystkim kocha go publiczność. Przed Państwem lider zespołu Big Cyc, Krzysztof Skiba. A, dzień dobry, cześć, witam.
Cześć, cześć, witam.
Otwarcie mówisz, że każdy twój projekt artystyczny kończy się sukcesem. Czy masz na to jakiś przepis i czy się nim podzielisz?
Jestem urodzonym optymistą, używam swojej wyobraźni i fantazji, a poza tym urodziłem się 7.7, czyli 7 lipca, czyli pod szczęśliwą siódemką.
No to faktycznie, no, to murowane szczęście. No i masz nietypową pasję, bardzo interesującą zresztą. Kolekcjonujesz nakrycia głowy. Co widać, a marzysz o jakimś szczególnym egzemplarzu?
Mam bogatą kolekcję kapeluszy, hełmów, różnych czapek, a marzę o czapce francuskiego policjanta.
No, trzymam kciuki za to marzenie. Za dzisiejsze 2 miliony gwarantowane można stworzyć niezłą kolekcję. A teraz zapraszam już na losowanie. Słyszałam, że w twojej rodzinie systematycznie w lotto gra ciocia. Czy jej szczęście też sprzyja?
Dokładnie tak, słynna ciocia Lusia, która gra bardzo często i już od dłuższego czasu. No, trafia trójki, czwórki, trzymamy wszyscy za nią zawsze kciuki.
No to ja też trzymam, a gdybyś to ty dzisiaj wygrał, to co byś zrobił z pieniędzmi?
No myślę, że te 2 miliony, które są dzisiaj do wygrania, przeznaczyłbym na zakup rakiety kosmicznej, którą takiej dwuosobowej rakiety byśmy może we dwójkę gdzieś wystrzelili w kosmos i z dystansu bym popatrzył sobie na kulę ziemską.
No dla mnie bomba, zatem lot na Księżyc jeszcze przed nami, a teraz zapraszam już na losowanie lotto.
W kasecie maszyny losującej znajduje się 49 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy więc blokadę i losujemy 6 liczb. Oto one. 32, 5, 11, 24, 40, 10.
No, wielkie dzięki za dzisiejsze spotkanie. Mocno trzymam kciuki za sobotni londyński koncert oraz za premierę twojej książki.
Tak, w sobotę zespół Big Cyc gra w Londynie w bardzo ważnym i wspaniałym klubie, w którym grali Rolling Stonesi, Black Sabbath i wiele innych gwiazd. Tak więc zapraszam wszystkich do koncert do Londynu.
No, wielkie dzięki za nasze spotkanie.
Dzięki.
Trzymam kciuki. I przypominam, naszym gościem był Krzysztof Skiba. A my znamy już wyniki wszystkich losowań, no to czas na przypomnienie ich wyników. Zaczynamy od Multi-Multi.
Oto 20 liczb wylosowanych multi-multi. 38, 24, 5, 73, 50, 19, 2, 61, 57, 75, 17, 47, 27, 67, 68, 48, 44, 76, 26, 15. Ta liczba jest plusem.
A jakie liczby przyniosły wyniki mini-lotto?
5 szczęśliwych liczb to 38, 39, 27, 32, 21.
No i na koniec powtórzmy szczęśliwą szóstkę lotto.
Dziś los wskazał takie oto 6 liczb. 32, 5, 11, 24, 40, 10.
Szanowni Państwo, na koniec przypominamy, że totalizator sportowy nie sprzedaje gier liczbowych i loterii pieniężnych za pośrednictwem internetu i SMS. Jedyną podstawą do wypłaty wygranych w grach liczbowych jest kupon właściwej gry. Żegnam się z Państwem. Agata Jasińska.
I Mateusz Drozda, dobranoc.
Dobranoc.